Chcesz w końcu zdać ten egzamin i cieszyć się wolnością za kółkiem? Pomogę Ci to osiągnąć. Razem damy radę. Rozwiązałem cały test i pokażę Ci, jak możesz zrobić to samo. Mamy rozwiązany test i Ty też możesz tak sprawdzić właściwe odpowiedzi. Klikamy na Zobacz odpowiedzi i sprawdzamy po kolei wszystkie pytania z tego testu. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania drogą z pierwszeństwem przejazdu? No naturalnie, że tak, bo mam znak droga z pierwszeństwem, znak D1. W dodatku tablica pokazuje, tablica T6 pod tym znakiem pokazuje, że jestem na drodze z pierwszeństwem. Gdy masz wątpliwości, zawsze po kliknięciu na wyjaśnienie odpowiedzi, tu akurat mam już automatycznie, przewijamy w dół i tutaj mamy wyrysowane skrzyżowanie, tak jak wygląda na filmie z pytania testowego. Następne pytanie. Czy w tej sytuacji wolno Ci się zatrzymać przy lewej krawędzi jezdni? Przede wszystkim, kiedy możemy to zrobić? Na drodze jednokierunkowej, a także na drodze dwukierunkowej o małym natężeniu ruchu. A tutaj mamy drogę jednokierunkową, więc przy lewej możemy się zatrzymać. Czy w tej sytuacji bezpośrednio za widocznym znakiem kończy się droga ekspresowa? Musimy oglądać filmy od początku do końca, ale nie dlatego, że droga ekspresowa kończy się po przejechaniu odcinka podanego na tabliczce. Czy w tej sytuacji wolno Ci kontynuować jazdę środkowym pasem ruchu? Ci, którzy filmu nie oglądają do końca, dają odpowiedź nie, ale przecież prawy pas jest pasem zanikającym, o czym mówi gruba linia przerwana, w dodatku strzałka naprowadzająca, więc jak najbardziej mogę tutaj jechać środkowym pasem ruchu. Czy w obszarze zabudowanym zabronione jest korzystanie z sygnału dźwiękowego? Co ciekawe, nie, dlatego że jeżeli mamy bezpośrednie jakieś niebezpieczeństwo, to musimy wręcz użyć sygnału dźwiękowego, aby ostrzec przed nim innego uczestnika ruchu. Zamierzasz skręcić w lewo. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z lewej strony? Tutaj nie ma zasady prawej ręki. Tutaj mamy, zobacz, włączanie się do ruchu. Wyjeżdżamy ze strefy zamieszkania, więc jesteśmy włączającym się do ruchu. Ustępujemy tym z prawej, tym z lewej, a także pieszym, rowerzystom, hulajnogą jadącym, wszystkim.
W przedstawionej sytuacji na najbliższym skrzyżowaniu zamierzasz skręcić w prawo. Czy musisz ustąpić pierwszeństwa przejazdu rowerzystom jadącym z naprzeciwka i skręcającym w lewo? Tutaj rowerzyści i ja jesteśmy w sytuacji równorzędnej, bo oba pojazdy mają ten sam znak ustalający pierwszeństwo, ale skoro oni skręcają w lewo, to muszą ustąpić tym, którzy jadą prosto oraz skręcają w prawo. A tutaj oni jadą w lewo, a ja jadę w prawo. Czy w tej sytuacji możesz wjechać za sygnalizator, jeżeli zatrzymanie wymagałoby gwałtownego hamowania? Jeżeli wymagałoby gwałtownego hamowania, to ja nie mogę zatrzymać się przed sygnalizatorem, muszę przejechać dalej. Czy w tej sytuacji masz prawo wjechać na skrzyżowanie? Zobacz, masz tutaj policjanta skierowanego przodem do ciebie, a to oznacza zakaz wjazdu na skrzyżowanie i na odcinek drogi za osobą kierującą ruchem, więc nie mogę. Czy chcąc wysadzić pasażera, masz prawo zatrzymać pojazd na jezdni w miejscu, w którym się teraz znajdujesz? Mamy tutaj słupek wskaźnikowy z jedną kreską, nawet do niego jeszcze nie dojechałem, ale nawet jeżeli bym minął ten słupek wskaźnikowy z jedną kreską, to i tak mógłbym się zatrzymać, bo za tym znakiem nie mogę wykonać postoju. Zatrzymanie mogę wykonać. Czy w tej sytuacji, w warunkach znacznego zmniejszenia prędkości na jezdni, masz obowiązek umożliwić wjazd pojazdowi ciężarowemu z przyczepą? Tutaj mamy bardzo ważną informację. Tutaj są warunki do jazdy na suwak, bo tutaj zgodnie z tym, co mamy w treści pytania, występują warunki zmniejszonej prędkości. W dodatku ten samochód ciężarowy jest na pasie, który już się kończy, więc musimy go tutaj wpuścić, bo tutaj mamy suwak. Czy na tak oznakowanym skrzyżowaniu masz prawo wyprzedzić pojazdy poruszające się innymi pasami? Oczywiście, że tak, bo na skrzyżowaniu ruchu okrężnym, na skrzyżowaniu ruchu kierowanym mogę wyprzedzać inne pojazdy. Czy w tej sytuacji wykonałeś manewr wymijania? Tak, bo jeżeli jadę obok pojazdu, który jedzie w kierunku przeciwnym do mojego, to wykonuję manewr wymijania. Czy w tej sytuacji masz obowiązek używać świateł mijania? Światła mijania muszą być używane przez 24 godziny na dobę, w dzień i w nocy. W dzień możemy używać świateł do jazdy dziennej, jeżeli są ku temu warunki, czyli jeżeli nie ma warunków ograniczonej przejrzystości powietrza. W nocy możemy używać świateł drogowych. Znowu, jeżeli są ku temu warunki. Ale tutaj jak najbardziej w nocy możemy tych świateł mijania używać. Wręcz mamy taki obowiązek.
Czy piesi przechodzący przez jezdnię w bliskim otoczeniu przystanków autobusowych zawsze mają pierwszeństwo przed pojazdami? Nie, nie ma takiego przepisu. Czy zbliżając się do przejścia dla pieszych masz obowiązek obserwować jego otoczenie? Naturalnie, że tak, bo to jest wyrazem zachowania naszej szczególnej ostrożności. Czy w tej sytuacji wolno ci zrezygnować z obserwacji zachowania dzieci? Każdy uczestnik ruchu drogowego, dzieci także na chodniku, mają prawo, znaczy mogą nie stosować się do przepisów prawa drogowego i my musimy mieć to na uwadze. A dzieci tych zasad ruchu drogowego mogą po prostu nie znać, więc nie mogę zrezygnować z obserwowania dzieci. Czy w tej sytuacji prawy skrajny pas ruchu przeznaczony jest tylko dla pojazdów szynowych? Oczywiście, że nie, bo nie o tym mówi ten znak drogowy. Czy podczas postoju uszkodzonego pojazdu na drodze twardej, poza obszarem zabudowanym, musisz pozostawić włączone światła mijania? Światła mijania? Nie ma takiego przepisu, więc nie. Czy substancje psychoaktywne, m.in. dopalacze, wpływają na zdolność bezpiecznego kierowania pojazdem nawet przez najbardziej doświadczonych kierowców? No tak, wpływają. Nikt tu nie mówi, że pozytywnie wpływają, po prostu wpływają i wpływają negatywnie. Ile wynosi maksymalna dopuszczalna prędkość samochodu osobowego na drodze za tym znakiem przez całą dobę? 90 km na godzinę. To nie jest obszar zabudowany. Jaką funkcję spełnia system przeciwblokujący ABS? Ułatwia omijanie przeszkód w czasie hamowania. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli musimy mocno hamować, to gdy mamy układ ABS, on zapobiega zablokowaniu się kół, a dzięki temu możemy manewrować pojazdem. Który z wymienionych czynników ma największy wpływ na drogę hamowania? Oznakowanie poziome. No, w jakiś sposób może mieć jakiś wpływ, dlatego że oznakowanie poziome na jezdni jest bardziej śliskie niż sama jezdnia. Temperatura nawierzchni jezdni też ma jakiś wpływ, ale największy wpływ ma prędkość początkowa samochodu rozpoczynającego hamowanie. Jakie zachowanie zwiększa ryzyko wpadnięcia w poślizg na oblodzonej nawierzchni jezdni? Utrzymanie zbyt wysokiej prędkości, zwłaszcza na zakręcie. Niezależnie od tego, czy jest ślisko, czy nie jest ślisko, czy jest suchy, czy mokry asfalt, przed zakrętem musimy jechać z taką prędkością, która nam umożliwi pokonanie tego zakrętu, a gdy jest ślisko, to już tym bardziej.
Który z wymienionych czynników może powodować ograniczenie pola widzenia kierującego samochodem osobowym? Tutaj mamy bardzo ciekawą odpowiedź, bo zbyt wysoko lub zbyt nisko ustawiony fotel. Optymalne ustawienie wysokości fotela jest takie, że jeżeli siedzimy sobie za kierownicą, to nasze oczy są w połowie wysokości szyby. Jak należy zareagować, zbliżając się do stromego wzniesienia? Na pewno nie będziemy gwałtownie hamować, bo musimy utrzymać w miarę stałą prędkość jazdy podczas podjeżdżania pod to wzniesienie. Jeżeli trzeba, nawet zredukujemy bieg do niższego, właśnie po to, żeby utrzymać w miarę stałą prędkość, więc tak jak mamy w odpowiedzi B, utrzymać w miarę możliwości stałą prędkość jazdy. Czasami wymaga to zmiany biegu na niższy. W jakim przypadku należy uzyskać pozytywny wynik z kontrolnego sprawdzenia kwalifikacji, aby otrzymać zwrot zatrzymanego prawa jazdy, jeżeli od dnia zatrzymania minął okres przekraczający 1 rok? Jakiej barwy chorągiewką wolno Ci oznaczać ładunek wystający z tyłu samochodu osobowego? Być może będziesz musiał przewozić taki towar, który będzie z tyłu wystawał za obrys pojazdu i musimy taki towar, taką przeszkodę za samochodem oznaczyć czerwoną chorągiewką, żeby była daleko widoczna. Czy prawo jazdy kategorii B uprawnia do kierowania motorowerem lub czterokołowcem lekkim? No oczywiście, że tak, dlatego w teście na kategorię B zdarzają się pytania o czterokołowca, bo będziesz mieć do niego uprawnienia. Jak nazywają się światła przednie barwy białej oświetlające drogę na co najmniej 100 metrów przed pojazdem przy dobrej przejrzystości powietrza? To są światła drogowe. To wynika ze specjalnego aktu prawnego, gdzie jest wprost napisane, jak daleko muszą świecić światła drogowe. Światła mijania przynajmniej 40 metrów. To też jest test tak na prawo jazdy. Dlaczego pozycja boczna ustalona jest bezpieczna dla osoby rannej w wypadku drogowym? Ponieważ jest stabilna, zapewnia drożność dróg oddechowych i zabezpiecza osobę ranną przez zachłyśnięcie się. Może być tak, że osoba poszkodowana może mieć po prostu wymioty. Gdy nie będzie leżała w pozycji bocznej ustalonej, może się zachłysnąć, a to może być śmiertelnie niebezpieczne.
Jak często należy obracać poszkodowanego nieurazowego na drugi bok po ułożeniu go w pozycji bezpiecznej? Co 30 minut. To wynika z algorytmów pierwszej pomocy i mam nadzieję, że ten test nie był dla Ciebie przesadnie trudny, ale jeżeli masz problemy z bazą egzaminacyjną, w ogóle z teorią, z przepisami, to zapraszam Cię na lekcję w pakiecie platynowym na ZdamyTo. Tam można zadawać na żywo pytania prowadzącym i od poniedziałku do środy zawsze są lekcje ze mną. Do zobaczenia.